Czekaj, ja to wezmę tylko. O tak. Sposobem go.
Dobra, jest okej, chuj.
Skóra!
Tomek! Tomek!
Skóra! Chodź tu szybko!
Tomek!
Przyłap nam tu na dwóch, trzech śrubach, tu leży wkrętarka. Na, tam leży szybko.
Weź trzy.
No trzymaj, no ja trzymam, spoko.
No trzymaj Tomek.
Przykręć! Gdzie?
Trzymaj dobrze Tomek tą, tą, tą kurwa dwoma rękami, żeby nie spadła. No, tu masz kreski gdzieś.
Czekaj, do mnie umiesz? A dobra, nie idzie, dobra, chuj.
No, my musimy dość... Dawaj to szybko.
Kurwa ma.
No dawaj, bo kurde ręce mdleją. Tam spróbuj. Skóra.
Dajcie bita.
Dawaj, bo mi ręce zleją.
Jakiego bita? Masz bita.
Ale zabawne, kurwa.
Kurwa, to nie jest lekkie, no chuja.
No kurwa, czym do chuja? Chujem?
No tam leży przecież.
Nie przeklinaj.
Tam leży skurwiel. Za, za płytami, za płytami, widać go jak stąd.
O! Skóra! Ręce mdleją. Dawaj, Mariusz.
No, ale...
Jeszcze nie trafił.
Gdzie to?
No kurwa, tam gdzie są klocki narysowane. Wyjmij pasek.
Ojej.
Znaczy to trzeba trzymać, bo tu nie trafiłeś.
Trzy dni później.
A śpieszy mi się gdzieś?
No skóra, kurde, my to trzymamy. Dawaj, naprawdę.
Masz rację, wytrzymacie. Masz rację, wytrzymacie.
Ja z nim nie będę płyt kręcił. Od razu mówię, ani z tamtym. Dawaj, stary. Jezu.
Se łapy połamiesz, kurwa.
Weź mu to, Tomek, bo se chłop krzywdę zrobi.
Aha.
Skóra, chodź no.
Co?
Coś ci pokażę, patrz, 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 patrz. Tam jest kamera.
Uśmiech.
Pomachaj.
Ja się pakują.